No to jesteśmy. A spróbujcie tą kulę uderzyć.
Zapomnijmy kulę. Nie.
Nie możecie.
Oj, jakie to fajne!
Ja muszę do niej wejść.
No, jesteśmy w kuli.
Uwaga, muszę się wybić. To trzeba się wybić. A, yeah.
A to ja od razu idę do więzienia, bo powiedziałam, że od razu pójdę do więzienia.
Zobacz.
Cześć. To idę do tej kryształowej kuli, mogę?
No, spróbuj tam wejść do góry.
Wow, co to jest? Jaki duch.
Witraż.
No, rakieta witraż. Cześć, jestem witrażykiem. To tak.
Jesteś. A spróbuj tam wejść do góry, do tej niebieskiej kuli. Czy ci się uda?
No, ale jak to się...
Nad głową masz.
No wiem.
Tutaj jest wejście, z tej strony.
O. Mm.
Nie da się wskoczyć. Poczekaj, ja, ja tam spróbuję wskoczyć.
Hop, hop. Trzeba tu skrzydła jakieś mieć.
Tam skoczę po ścianie, poczekaj.
O! Udało mi się wskoczyć po ścianie, ale nie wskoczyłam, ale tak skoczyłam. Próbuję.
Aha. Dobra, ja ci zrzucę. Zrzucę wam tą kulę. Ale chcesz tą niebieską kulę też?
Nie, ja chcę u góry się nią pobawić. Hmm.
Popatrzcie, już spada. Z tej strony do was.
I tak! Yeah! Yeah! O ja. Y. A, ty się wejść to nie, nie dasz. Ej, tak. O, ej. Przebiłam się przez nie. Mm, mm, mm.
Nie chcę wyskoczyć? Poczekajcie, ja ją wyrzucę stąd. Trzeba od, od spodu.
Nie. No wiem, właśnie chciałam, tylko ale trudno. Be.
Gdzie jesteś?
Ala.
Ja chcę siebie.
Teraz na mnie, popatrz, jestem od, jestem odblaskowa.
Namaluję, chcę cię namalować. Ona malowałam cię.
To jest symbol od zamarzniętego dziecka. Czyli nie dziecka, tylko zamarzniętego pana.
No, widzimy cię ładnie w witrażu.
Pa. Idę się pobawić.
Ła.
No już mam. Teraz tu do góry.
A też tata ci pomogę.
Jest, udało się.
Yeah. Okej. O, yeah! Jest parę takich kul?
Są trzy.
Wow.
Tata! Yeah! Ja do wody wejdę.
Wow.
Ale to jest ta jedna kula, tak. Idę do wody.
Teraz Ala.
Dobra, ja do wody ją popchnę tam, ale
No spróbuj.
Nie.
jak na właśnie zrobiłam.
Na mostu
Ja do tego miasta dotrę.
Nie da się. A.
Płynął.
Nie! No nie stracimy piłkę, tata. Można tam popchnąć?
Niech sobie popływa.
Można tata tam iść do tego miasta?
No spróbuj. Gdzie ta Ala? Tak głęboko?
Da się! Ui! Nie, nie da się. Nasza piłka plażowa, ło! Nasza piłka! O, a. Musimy, musimy ją do domu włożyć naszego.
Tak.
O! Patrz, jak się fajnie tula.
Mm.
A.
Wow, ta jest do turlania.
A!
No tą dużą.
Maja, ta jest do turlania.
No.
Mm.
Daj mi do niej wejść, ja sprawdzam. O, tak, jest dobra. O, opa. Ej. O, dobra, tata, chodź za, za, za mną.
No, idziemy.
Tu. Tu. Ja tak sobie tu wskoczyłam, tak. Ej, dziwne, a. I tu się pojawiła.
A widzisz, tutaj też jest piłeczka. To jest druga.
I tu się pojawiła. Tata, i się tu pojawiła ta niebieska. Jak wskoczyłam, to ona się tak potulała tu.
Ja was podglądam, jestem jakby taki, jestem jakby takim złodziejem i was podglądam, co się dzieje.
Ale to jest druga. A gdzie ty jesteś?
Zrobicie się ukrywam.
No, na domach różnych, tak. To na różnych domach Hala się ukrywa.
Tak?
O, o szkoda, że tu wskoczył.
O, tutaj jest.
Nie.
Tutaj ja mam.
A szkoda. <laughs> Dobra, tutaj jest.
No bo to był błąd, że one były do odbijania.
No szkoda, miło przecież ukrytko.
Ja teraz wchodzę do góry.
Ale to często się dzieje.
Gdzie ta pierwsza jest?
Tata, fajnie, że jej wyjąć się nie da. To jest Śmiecholandia zabawy. <laughs>
Hmm?
Ej, ja tu idę.
Muszę się skrywać przed tobą w kuli. To
Ma...
Koleczki.
więzienie.
To jest magiczna piłka. Do niej można wejść.
No.
No nie zawsze ona tutaj tak się pojawia.
Muszę się... No Maja nie, bo ja tu się teraz ukrywam. Jestem zła teraz.
To chodź, Maja, wchodzimy na górę.
Tata!
No jestem...
O! Też widziałem na filmiku. O, koreczek. A nie. Fajnie. O! <laughs> Tata, uj, nie mogę jej zdjąć.
Ja ci zdejmę.
A. Tak, ała, spadła na mnie. Na szczęście się w nią przebiłam. O, to jest wesoła jakaś.
Ta tańczy na wodzie.
Samolot!
Zatopiony samolot, widzisz?
To a nie wybucha, to nie jest latający taki?
Nie.
Moja wyspa. Będzie moja wyspa, nikt jej nie odkryje. Albo nasza wspólna tata.
Odkryłaś nową wyspę dla nas.
No. Tylko, że lepiej dla ciebie, ale jest na razie zła, ale nasz
To ja teraz
Co za miejsce, ma krzywe drzwi.
Odwrotnie położone wszystko. To są takie stare ruiny.
Wow.
Wszystko jest rozwalone, ale ładne.
No, fajne, ja podoba.
Jak w bajce.
La la la, tylko że ta wyspa to trochę ta moja wyspa. To, ta, tak to nie jest za dobra właściwie. Ale jestem tak, ale tata jestem taką panią, która chodzi po budynkach. Jak grze o pani. Oj, przepraszam, że wjechałem.
Jak w grze o pani.
się chowam.
Ui. O, piłeczka kolejna.
No to jest trzecia właśnie tutaj schowana.
Ja się przez nią przebijam.
Ona gdzieś musi iść w innym miejscu. Bo... O, tutaj jest, znalazłem.
O! Dwie były.
Nie, nie. Ona się przesunęła, tylko nie było jej widać.
No, to to jesteśmy w Śmiecholandii.
Nie popchnij jakąś kulę. Taką na schodach, bo my nie mogę wyjść.
Tak, to idziemy zobaczyć, gdzie ta Ala utknęła.
Nie, nie utknęła, kula mi utknęła.
Aha.
A, a ja ją sobie popcham.
To no, widziałaś takie... O! To było... Nie. Jeszcze... Tu. Jeszcze. Przy tych schodach.
Tak, przy tych schodach, tutaj.
Nie, nie ty.
Ale utknęłaś!
I...
A tata, Ala jest w kulce i nie może wyjść.
Aha.
A już wyszła.
<laughs>
Ala, przycięłaś mnie do tych schodów, jak ja wyjdę.
No już.
No tata, o, yeah. Okej. Ta mapka jest taka dziwna, taka przezroczysta. Się wszystko przed nią przebija, ale
Maja w tej kuli tkwi.
nie wiem, ty oszukujesz wszystkim. A, będziesz nas jeszcze śledzić tak jak wcześniej?
Mhm.
To fajnie. Dobra, trzeba się ukrywać. W kulach, ale ty będziesz też w kulach, no to trudno.
Ja muszę... Ty się nie ukryć, się nie ukryć.
A jest dosyć daleko. No nie wiem, czy jest daleko. No naprawdę jest blisko, ale... Hej. Fajna Śmiecholandia do zabawy. Tata, chcesz iść do Śmiecholandii, to yy, <clears throat> mogę cię zapisać do Śmiecholandii.
Dobrze, już widzę, gdzie jesteś. Idę do ciebie. Jestem za tobą.
E? O, cześć. Tata, czekaj, weźmiemy tu. O. Tata, to się tak wchodzi. Tutaj się wchodzi. A! Okej, tata, to szybko, ale może nas wyśledzić.
Mhm.
Jak nas wyśledzi, to będzie wiadomo, że ja mogę dać tata tobie znak, jak... Tu jest Śmiecholandia? Tak, tu jest. A, tu jest to twoje oszukane miejsce. Tutaj jest parę takich Śmiecholandia. A, tata, trzeba tu posprzątać. Trzeba tą kulę do krzaków włożyć. O, co na złotej mapki. Szybko uciekam, bo ale mnie będzie patrzeć. A nie, my o tym nie wiemy.
Ale... Nie, nie, nie. No. Nie, kulko.
Teraz ci uratuję kulkę.
Tylko nie w to.
Tata, kto popsuł most? Ja, płot.
Uratowałem.
O!
Jeszcze wybij tą przezroczystą.
No to jest nawiedzony dom. One skaczą, tamta y, tak goni, zabija. Nawiedzone to.
Gdzie są duchy?
Y. O, tutaj. Te w plażach są takie duchy. Tu. Chodź.
No idę zobaczyć.
E.
Aha, no tak, to chyba są. Można wejść nawet.
Ui, można sobie jechać windą. <laughs> Bo to też jest taka śmiecholandia.
To są duchy kosmitów, wiesz?
Ui, ui, ui.
Takie meduzy.
A, bo mnie udusi ta meduza. No, no, uciekam.
A Ala gdzie poszła?
Takie nawiedzona mapka, nie.
Kuli.
O,
Musisz mnie tata popchnąć.
Której kuli? Znowu w tej?
to nie ta. To ta.
Której kuli?
E, nie.
Nie.
Ja tam zapomniałam, jakiej jesteś.
Tu są. O, tak, tak.
A, tutaj.
Gdzie? Tu. A!
To ta...
Ja. Mm. Mm, to ja idę popływać. La, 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 la. No, no, uwaga, Ala, skacze tam duch. Kto, Ala, tata, kto chce iść nad y, wodę, to, to ten musi uważać na ducha.
Idę zobaczyć.
Na duchy nie pisz.
A!
Uważaj, tata.
Uważaj.
On akurat nie, on nie patrzy akurat na nas.
Oj. Widzę.
Tutaj drugi jest.
Gdzie?
Tam, nawet trzeci.
Nie, bo to nie są duszki. To są takie inne.
Też są. Można do nich wejść.
Nie, bo to są takie, wy... dla mnie wyglądają na milsze.
Mhm. No dobrze. To tamten jest straszny.
No te niebieskie szkoda. Ładne, ale niestety.
Bardzo fajnie. Bardzo ładnie. Duchy Ale porwały.
Ui, ui. O, o. <clears throat> A.
Teraz Ala się czołga.
Uwaga, nie idźcie, bo teraz ja do was dogonia, doganiam. Uwaga do ducha. Czyli uwaga na ducha.
La.
A, tutaj jesteś.
Popłynęłam ten. Ja tutaj próbuję płynąć na sam dół. Tego. Nie wiem, czy się moc kończy.
No jest jeszcze taki lejek.
Widzisz tutaj tą kulę?
Hmm.
Wejdź do niej.
Cześć.
Cześć, tata.
No kulo ty.
Nie. Ja śpię w kuli.
No kulę
Czekaj, bo tutaj... O, fajny pokoik. Tutaj.
ja to wymyśliła.
Nie, ja też widziałam, tylko że to taki inny troszkę. Inaczej był taki, uformowany troszkę. Ma taki mały pokoik, taki inaczej ziemia się uformowała. Uwa
Wiem, to widziałam. No do tego wchodziłam.
Uwaga, tam jest nawiedzony duch.
W twojej szkole to twoja szkoła.
E, zabawa.
No, tutaj jest, e, tutaj jest Mai ulubiony domek.
No. E, ale gdzie ty jesteś? W ogóle.
Nie wiem, gdzie Ala jest.
O, tu.
Ala, wiesz, gdzie to jest? Pokazać ci?
Jest parę. On się zabił. Ła! Ła! Nie chcę być w duchu. Ale on się tu do mnie.
Tutaj chodź, Ala, tędy.
Ja się go boję. Będą powie... No. Już.
No to możemy w piłeczkę pograć na koniec.
Tak, dobra. I, tata.
Do ducha! Trzeba ducha wywalić stąd. Jak to wyrzuci ducha, ten...
Tata do ciebie. Piłka.
To wy...
Zabiła kogoś ta piłka. Był taki dźwięk, taki. Ła.
A.
Znaczy, że kogoś za zabije. Się denerwuje. Nawiedzona piłka.
A. Zjadała mnie. O, znowu mnie zjadała. No, piłko, ty. Tak to wyrzuci piłka, tak wygrywa.
Można wyrzucić, tylko trzeba do góry ją podbić.
A.
No, czekaj.
O.
No, przestańcie, nie mogę jej wziąć.
<laughs> Co właśnie o to chodzi? Uuu.
Ale Maja.
Co to fajne. <laughs> Opa, hop. Ła.
Ja ją wezmę. Ja, ja.
<laughs>
Ja.
Ga, moja.
Ja. Maja. O, o.
Mama, tę parówkę do koszyka. Tam.
Prawie.
Yeah!
Jest, udało się.
O, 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 trochę
O.
Zobaczymy
mi jej
Chyba tą
teraz, gdzie spadła.
szkoda.
piłkę.
Jest, tutaj. Na zewnątrz.
Tą, tą parówkę.
Ja chcę ją teraz złożyć.
Piesek.
Ja chciała ją...
Tylko podasz.
Ui, ui.
I teraz do wody.
I
Oj.
I do wody.
jest w rodzinie. Ej, czemu nie skaczesz? Co się stało? Chcesz nas zjeść?
Chyba się zmęczyła.
A, o.
Widzisz, jaka dziwna?
Kopnąć jej się nawet nie da. Że ona chce nas teraz zabić.
Udało się.
O!
A teraz.
U, da, mm.
To które drzewka mam ściąć?
Te.
Tak?
Le, jeszcze tutaj jedno.
Które jeszcze? O, udało ci się.
Nie patrzę.
Tata lub te.
A tutaj?
Y,
A.
te, ale tylko te. Te tylko.
Dobrze.
A to jeszcze to możesz ściąć
Chyba już wystarczy?
to drzewo.
No ale te już nie.
No tutaj też musi być
Mm.
To najwyższe.
ładnie.
Jeszcze to najwyższe.
Chciała, żeby tata to było tak, że tu jedno i tu takie piękne wejście jakby.
No ja rozumiem, a tutaj posadzimy nowe drzewko.
Ale tata, jeszcze usuniesz mi te kulki, bo tam to już się zestarzało.
Dobrze.
No ja jestem od tego, że mi kulki odwozi.
Nie, nie chcę ich.
No ja jestem od tego i kulki odwozi.
A jestem panią, która po prostu jest taka. Tata jeszcze...
Zajmujemy się ogrodem tutaj.
Tata, przytnij mi to, bo to stoi na samej drodze. Kto to takie samo się zasiało drzewo?
No, widzisz, ładnie.
Okej, i... I to wszystkie drzewa, okej, jeszcze...
Gdzie jeszcze tutaj?
No i to mały zostaw, oj. <laughs> Okej. I chyba wszystkie drzewa. O, czekaj, tutaj jeszcze jakieś drzewko jest.
Tutaj?
E,
Dobrze. To duże.
no dobrze, może być. Lepiej będzie jak tu be... Ups. <laughs>
No teraz trzeba będzie posprzątać to, co zostało.
No. Będzie lepiej... <clears throat> O, właśnie będą... Tata, jeszcze jedno. O, sama je rozbiłam.
No udało ci się, bo już było słabe. No spróbuj.
Okej, to wszystkie. Jeszcze tylko znajdę sobie jakieś takie... Hmm.
To spróbuj rozwalić.
A o, tu są drzewka. Hmm. Ładnie jest z nimi w ogóle.
Ach. Te zagradzają właśnie do tych drzwiczek. O, to się da. Uderz je trochę. O, a. O, jest.
Ej, Maja, co ta
Udało nam się razem.
Tak.
kula tu robi?
Y, a te?
Sobie później.
Y, to, to ja sama je usunę. Y, y. Ej, ej, y.
Jakie jeszcze kule trzeba wywalić? Ej, a tą trzeba.
Jeszcze to drzewko. O, dzięki.
Tego ducha trzeba stąd wywalić.
I to. A! Okej. I, i Ala, i ty tego duszka wyjął.
Dobra.
Te wszystkie. O, a to co to? Drzewko jeszcze tu jest jakieś. O, dobra, już. No to teraz te, te.
To ładnie.
Tutaj, tata, chodź. Zasłania. Mm.
O.
Te chude ja się załatwię tym. Te chude tata to mogę przełamać. O, tata, jeszcze tu coś jest. Mm. O, jest. To wszystkie.
Niestety tego ducha się nie da wynieść.
No, bardzo ładnie.
Jeszcze tutaj jest drzewko. To go nie chcę. Mm. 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 Te wszystkie, o. Te trzy. I to jedno.
Uaa.
Mm.
Bardzo ładnie.